W dniu wczorajszym były urodziny kuzyna mojego partnera, z którym mocno, mocno mój partner jest związany, był zawsze z nim w wielkiej przyjaźni. No i dowiedziałam się o bardzo ciekawych dwóch historiach. Dziś opowiem Wam jedną, które towarzyszyły kuzynowi mojego partnera. On zawsze był podobno bardzo taki wrażliwy, strachliwy od dziecka. Jak usłyszał tylko jakiś szelest, czy gałąź pękła w lesie, on od razu bał się, chciał uciekać. I jaka była jego historia? Interesujące jest to, że przyszła do mnie w dniu urodzin tego mężczyzny, ale bardzo mnie zainteresowała. Więc podobno jak był nastolatkiem, obudził się którejś nocy i zobaczył, że nad nim wisi jakaś dziwna postać, przerażająca, rozpostarta, jak taka trochę płachta. Bardzo się przestraszył, tak bardzo, że wyskoczył z łóżka, następnie otworzył okno, czy ono było otwarte, już tego nie wiem dokładnie, wyskoczył przez to okno, to było na parterze, dom parterowy, i zaczął w panice, w jakimś amoku biegać dookoła swojego domu. On miał świadomość, że biegnie, czyli ostatnia jego pamięć to jest to, że otacza dom dookoła, go obiega bardzo szybko. Później ucięcie pamięci i budzi się już przed domem, bardzo zmęczony, wycieńczony, wykończony. Miał taka myśl była w jego głowie, że biegał bardzo długo, że otaczał ten swój dom takimi okręgami, że to trwało kilka godzin, znaczy to było takie jego poczucie. No i tego dnia, jak rozmawiał ze swoją matką, to ona powiedziała, że w nocy słyszała coś bardzo dziwnego, że słyszała bardzo intensywne dźwięki, tak jakby konie biegały dookoła ich domu. I ona to czuła bardzo głośno, bardzo intensywnie i że to trwało długo i bardzo ją zaniepokoiło. No, tak naprawdę biegał jej syn. Ile to trwało w takim realnym czasie, nie wiemy, ale historia szalenie ciekawa i będę chciała ją tutaj odczytać, co to mogło oznaczać.
To było jedno z tych bardzo intensywnych doświadczeń, kiedy w środku nocy ujrzał nad sobą ciemną postać. Przestraszył się tak silnie, że wpadł w stan szoku. Wyskoczył przez okno i obiegł dom, jakby coś go goniło lub jakby próbował się uwolnić od tej energii. Odczyt duchowy tamtego zdarzenia. Nie była to zjawa w sensie demonicznym, lecz projekcja jego własnego pola energetycznego w momencie nagłego otwarcia świadomości pomiędzy wymiarami snu a jawy. Miał wtedy przebicie bariery astralnej, moment, w którym ciało jeszcze spało, ale świadomość zaczęła wychodzić z ciała i zobaczyła siebie samego w stanie półastralnym. Wstrząs, który to spowodowało, zadziałał jak impuls obronny ciała fizycznego. Skok adrenaliny wyrwał go z łóżka i w panice uciekł z miejsca, gdzie zobaczył to coś, czyli własny cień energetyczny, który w rzeczywistości był odbiciem jego duszy w polu między wymiarami. To bieganie wokół domu było próbą rozładowania potężnego ładunku energii, który w nim eksplodował. Takie sytuacje są klasyczne dla momentów, gdy człowiek nieświadomie dotknie progu wyjścia z ciała, ale nie jest jeszcze gotowy na spokojne przyjęcie tego. W duchowym sensie to był sygnał przebudzenia. Jego dusza próbowała się z nim skomunikować, ale umysł nie rozumiał i zareagował lękiem. Źródło mówiło wtedy przez to wydarzenie: nie bój się siebie w świetle, które cię tworzy. Zalecam w takich wypadkach, by nie analizować tego jako atak, tylko jako gwałtowną próbę synchronizacji świadomości z ciałem.